Do Unika, patrzę tutaj Nikola Stajszczak i słyszę takie dziwne odgłosy. Mówię, od kiedy ona tak kopie? A się okazało, że to Radek, który po prostu... Co to w ogóle jest? To jest jakiś potwór. O co chodzi? Tak wygląda ambitny, pracowity zawodnik MMA. A tak wygląda śmierdzący leń, który udaje trenera. Na szczęście ja z nim nie trenuję, nie martwcie się, Kacpra pobije. Dzień drugi z Martą Linkiewicz. Jestem na sesji zdjęciowej i ostatnia rzecz, jakiej ja się dzisiaj spodziewałem, to to, że będę musiał komentować dramę z udziałem moich byłych. Uff. Ja wiem, jak bardzo jedna z nich nienawidzi drugiej, choć w sumie nie ma powodów do tego, żeby jej nienawidzić. Natomiast no jakby wszystko, co się stało <laughs> dzisiaj wokół tego, to jest nie... Nikola dzisiaj była w klubie, w Uniku, bo też tam trenuje. To od paru dobrych miesięcy, więc ona ma pełne prawo tam trenować. I to nie jest powód do tego, żeby ktokolwiek, absolutnie ktokolwiek pisał do niej takie rzeczy, jakie dzisiaj niektórzy do niej pisali. Nie będę nawet tutaj tego przytaczał, bo to jest nie do pomyślenia. Serio. Podsumowując, to, że ktoś kogoś nie lubi, to jest jego prywatna sprawa, więc mam nadzieję, że wy, moi drodzy widzowie, nie dacie się wciągnąć w tą całą sytuację. <laughs> A dziewczyny, nie wiem, obydwie trenujecie MMA, więc może rozwiążcie sprawę w oktagonie czy coś. Ja niech on cię chce. Ja rozumiem, że można powiedzieć niektóre rzeczy pod wpływem emocji, ale co za dużo, to niezdrowo. Wam muszę tutaj wypunktować parę rzeczy. Po pierwsze, gdzie ja niby powiedziałem wojna moich byłych? Gdzie użyłem słowa wojna? Numer 2. Zarzucasz mi, że podobno wrzuciłem jakieś instastory tylko i wyłącznie po to, żebyś ty je zobaczyła. No cóż, niestety muszę cię zmartwić, ale nie wszystko kręci się wokół ciebie, a ja nie jestem przedszkolakiem, żeby robić takie rzeczy. Więc no nie do końca. Tym bardziej, że jak chciałbym ci sam przypomnieć, że to ty mnie zablokowałaś, więc skąd ja mam się domyślać, że ty będziesz coś <laughs> oglądała? No. Jest jeden argument, którego strasznie, strasznie chciałbym użyć, ale w przeciwieństwie do tego, co mi zarzucasz, nie staram się wykreować sztucznej dramy, więc nie będę odpowiadał na resztę tych